Chłopaki,
Rozgrzeweczka, proszę państwa.
Rozgrzeweczka, rozgrzeweczka, 1 stycznia 2020.
Tańczymy, tańczymy labado.
Labado, labado dajecie. Ta.
Rozciąganie, wszystkie kierunki świata.
Tak, tak.
10 pompek, 10 pompek.
No już były. No dobra, pięć, lecisz. Dawaj, robisz. Raz i dwa. Dają, męczą. O, tutaj jest po prostu challenge.
O Jezu, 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 Jezu. Dobra, starczy, już się starczy.
Mamy jakieś tam, nie wiem, ile stopni u was jest tu na tej wiosce? Zero? Halo, bo mi się ten.
Co to było do palenia? Tomek, może iść pierwszy.
Co to było do palenia wczoraj? No Tomek, ty, ale weź, nie poślizgnij się.
Za piłeczką? Za piłeczką. Idziemy z nowym rokiem.
Ja cię kręcę, ty, nie, nie, nie wierzę, nie wierzę. Poszło! Poszło! Ty, wleźli, ja pierdzie. Szampana! Dali radę! O Jezu, zanurzenie. Wychodzić. Ho, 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 prosecco miało być. Ty, oszaleli. Jak? Jest, żyją. Brawo, żyją.